Bytom pokonuje Koronę Kielce 1-0. Bramka zdobyta przez Grzegorza Postawka w doliczonym czasie pierwszej części spotkania.
Z tyłu popełniliśmy kilka błędów. Szczęście, że bramkarz uratował jedną czy dwie sytuacje i że skończyło się to tylko 1-0. Także niestety na dzień dzisiejszy jeszcze musimy się dużo uczyć. Tym, co mamy na razie, możemy za dużo nie ugrać, w związku z czym trzeba będzie się jeszcze ewentualnie rozglądnąć za jakimiś bardziej doświadczonymi zawodnikami, bo widzę, że w niektórych sytuacjach brakuje doświadczenia i rutyny w Ekstraklasie. Niestety to już jest wyższy stopień wtajemniczenia, to nie jest już pierwsza liga i niektórzy zawodnicy na razie jeszcze nie mogą sobie tutaj dać rady w tym towarzystwie.
Trzeci mecz gramy, można powiedzieć, na dobrych obrotach. Zawodnicy wykonują swoją pracę, to co jest założone, i trzecie zwycięstwo cieszy na pewno na starcie ligi. No, myślę, że z biegiem czasu będziemy się rozkręcać. Mam taką nadzieję.
Trudno mi ocenić teraz tak na gorąco, muszę to sam sobie zobaczyć, będziemy na pewno analizować. Na pewno takich bramek nie możemy tracić, na pewno. To wiem na pewno, a będziemy mieć czas w tygodniu na to, kto popełnił błąd, czy w ogóle był jakiś błąd. Jeżeli pada bramka, to jakiś błąd, myślę, był.
Na pewno niedosyt, no, przyjechaliśmy tutaj po zwycięstwo, ale Polonia strzeliła bramkę do szatni i w drugiej połowie nam było ciężko cokolwiek zrobić. Na pewno staraliśmy się tam wyrównać, ale cofnęli się, można powiedzieć, całą drużyną i wszystko nam blokowali.
Cieszymy się przede wszystkim, że stworzyliśmy sobie w perspektywie tych trzech wcześniejszych meczów dzisiaj więcej sytuacji i przy odrobinie szczęścia i odrobinie więcej koncentracji mogło być wynik dużo wyższy, bo tej koncentracji, myślę, przede wszystkim zabrakło nam w tych sytuacjach, które mieliśmy. Ale z przebiegu całego meczu możemy być zadowoleni, bo stworzyliśmy na pewno dużo, dużo więcej sytuacji niż Korona i myślę, że zasłużenie zwyciężyliśmy mecz dzisiaj.
Najgorsze jest to, że nie stwarzamy sobie sytuacji, bo gdybyśmy mieli sytuację, nie wykorzystywali ich, to by było zupełnie inaczej. Natomiast my przez cały mecz stworzyliśmy może jedną i pół drugiej sytuacji, to trochę za mało, żeby w Ekstraklasie zdobywać punkty.
Jak to się mówi, gra się jak przeciwnik pozwala. My na pewno zagraliśmy bardziej agresywnie, bardziej wyszliśmy wyżej do przeciwnika. No i nie pozwoliliśmy im na rozgrywanie jakichś takich akcji, gdzie mogliby jedną prostopadłą piłką na przykład wyjść i być sam na sam z bramkarzem. Na pewno gdzieś tam w głowie siedziało to, że trener Motyka był poprzednim naszym szkoleniowcem. No i chcieliśmy w pewnym stopniu jakoś tam udowodnić, że tak jak opisywane jest w gazetach, że zawiedliśmy trenera, no na pewno chcieliśmy udowodnić, że tak na pewno nie było.
Ja cały czas będę optymistycznie patrzył na kolejne mecze, bo ja wiele, wiele pozytywów widzę.